Spójność jest niezbędna, ażeby zapobiec wędrówce, takiej niekontrolowanej wędrówce komórek pomiędzy organami czy w organach, czyli co jest ważne przy kontroli raka. Zapewnia optymalną strukturę organów, tak jak wiązadła, stawy i również kości. Nasze kości, jeżeli możemy brać optymalne ilości wapnia i witaminy D dla utrzymania zdrowych kości, ale jeżeli nie będziemy mieli optymalnych ilości witaminy C w naszym organizmie, to podstawowa struktura kości nie zostanie odpowiednio uformowana i wapń czy inne minerały nie będą się stabilnie wbudowywać w strukturę kości i możemy mieć osteoporozę nawet jak bierzemy wapń czy witaminę D. Również, co mówiłam wcześniej, kolagen jest potrzebny do optymalnej komunikacji między komórkami, dla funkcji systemu nerwowego, dla dystrybucji hormonów i innych. I również, nie wiem, czy Państwo wiecie, że krew, nasza krew jest też tkanką łączną. Tylko jest płynną postacią tkanki łącznej i w związku z tym kolagen, czy witamina C w tym przypadku jest istotna dla optymalnej regeneracji produkcji krwi i jej komponentów. Dlaczego tytuł książki doktora Ratha, dlaczego ludzie zapadają na choroby serca, a zwierzęta nie zapadają na te choroby? Dlaczego inne choroby, jak cukrzyca czy inne, są tak częste u ludzi, natomiast zwierzęta nie cierpią na te choroby? Odpowiedzią jest na to, że ludzie i wyjątki w świecie zwierzętym, małpy człekokształtne i świnka morska utraciły zdolność wewnętrznej produkcji witaminy C. Musimy brać ją tylko z dietą. Natomiast wszystkie zwierzęta produkują witaminę C endogennie i wytwarzają je bardzo dużo, ilości od 2 do 20 gramów dziennie. I to możecie sobie Państwo teraz te wartości porównać z tymi, z rekomendacją, jeśli chodzi o dzienne dawki witaminy C u ludzi, która była 60 mg, teraz podniesiono na 70 mg. Jest to ogromnie mało. I ignoruje się fakt, że w 96 roku czy 97 roku Narodowy Instytut Zdrowia opublikował wyniki badań, które to były bardzo dobre, kontrolowane badania, które miały na celu określić, jaka jest optymalna dawka, jakie jest powinno być optymalne spożycie witaminy C dziennie. I te badania wykazały, że u młodych ludzi, którzy mają idealną dietę, którzy biorą wszystkie inne, mają optymalne spożycie wszystkich innych witamin, nie są zestresowani, nie palą papierosów, muszą spożywać około 200, między 220 a 250 mg witaminy C dziennie. Te badania są ignorowane. Do tej pory stosuje się normę, którą ustalono na podstawie badań na 7 czy 9 więźniach, przeprowadzoną w latach 40., którym podano dietę niezawierającą witaminę C, wywołano objawy szkorbutu, no i później podawano zwiększone dawki, badając, ile trzeba spożyć, żeby zapobiec szkorbutowi. Także utrzymuje się nas w stanie słabego zdrowia i suboptymalnego zdrowia ze względu na to, że normy na suplementację witaminy C są bardzo niskie. I tutaj, jeśli zwierzęta produkują gramowe ilości witaminy C, również zwierzęta również spożywają witaminę C, czy to w pożywieniu roślinnym, czy to w pożywieniu zwierzęcym, a nawet w Stanach kiedyś sprawdziłam dietę dla małp, które tak jak ludzie nie produkują witaminy C. Byłam zainteresowana, ile się im podaje witaminy C w diecie. I znalazłam, że dieta dla małp to jest 900 mg dziennie, czyli ponad 10 razy to, co jest rekomendowane dla nas, a małpy nie palą papierosów, nie sądzę, że są specjalnie wystresowane. I także widzicie Państwo pewien absurd sytuacji, utrzymywanie, sztuczne utrzymywanie fałszywego pojęcia na temat, co jest potrzebne dla optymalnego zdrowia.
Oczywiście sama witamina C nie jest wystarczająca do optymalnej produkcji kolagenu, dlatego że potrzebne są również inne substancje, takie jak aminokwasy lizyna i prolina. Stanowią one około 1/3 aminokwasów budujących włókna kolagenu, to są te dwa. I one również tworzą mostki pomiędzy włóknami kolagenu. Lizyna, podobnie jak witamina C, nie jest produkowana w naszym organizmie. Także i najbogatsze źródło lizyny to jest mięso. W związku z tym bardzo często wegetarianie, szczególnie jak nie spożywają dużo soi, mogą mieć niedobory lizyny. Oprócz tego witamina B6 i miedź, żelazo, mangan i inne są potrzebne do tego, żeby nasz kolagen czy tkanka łączna zostały wyprodukowane optymalnie. Słyszy się bardzo dużo głosów krytycznych na temat witamin, że nie powinno się prowadzić suplementacji, że to, co jemy w naszej diecie, to jest wystarczające. Nie jest to prawdą. Suplementacja i dostarczanie odpowiednich zestawów mikroelementów jest podstawowym, bym powiedziała, ubezpieczeniem na nasze zdrowie, dlatego że nasza dieta nie jest zadowalająca, jeśli chodzi o zawartość wielu mikroelementów, witamin czy pierwiastków śladowych, co jest spowodowane tym, że nie jemy żywności prosto z pola czy owoców prosto z drzewa. Są one transportowane, używane są środki ochrony roślin, zmiany w glebie ze względu na stosowanie nawozów również wpływają na skład tych roślin. A potrzebujemy pewnych witamin czy substancji w różnych okresach naszego życia, czy nawet w ciągu dnia, nie wiedząc o tym. Na przykład jeżeli jesteśmy wystawieni na działanie wirusów czy bakterii, to nasze białe ciałka krwi, tak powiem, pompują, zasysają witaminę C i stężenie witaminy C w białych ciałkach krwi przy procesie infekcji rośnie około 100-krotne. Także jeżeli nie mamy wystarczająco, nie mamy tego zapasu, to nasza podatność i efektywność walki z mikrobami może być mniejsza. Również są bardzo interesujące badania prowadzone w różnych miejscach, między innymi na Uniwersytecie w Berkeley, które wskazują, że stosowanie bardzo wysokich dawek niektórych witamin Jest bardzo pomocne w przypadku chorób o charakterze genetycznym. I to są początki badań, ale rezultaty są bardzo obiecujące. Również suplementacja powinna być dostosowana do indywidualnych potrzeb. Inna jest u starszych osób, inna jest u dzieci, inna, jeżeli cierpimy na choroby. Także jest to coś, znaczy się musi być dostosowana do naszego stylu życia.